Za chwilę Dora na Nick Jr. Szykujemy najbardziej kolorowe przygody rodzinki Barbapapów. Dołącz do Barbapapy i całej rodziny w drodze po wiedzę. Bo zawsze można się czegoś nowego nauczyć. Więc i ty oglądaj przygody rodzinki Barbapapów. W tym tygodniu od poniedziałku do piątku o 17:30 na Nick Jr. Przerwa na reklamę na Nick Jr.
T-Racers Squad Launchers! Gotowe do walki? Rekiny kontra smoki. Przygotuj wyrzutnie. Teraz! Łącz części z myślą o kolejnym wyścigu. Kto będzie zwycięzcą? T-Racers Squad Launchers od Magic Box.
Rainbow High Design Studio, do włosów kreda to jest to. W grzebieniu jest kreda i na włosach jej ślad kolorami lśni. Po umyciu włosów bawmy się znów. Rainbow High Hair Chalk and Style.
Piraty! Oto kapitan Big Joe's i jego kryształowa załoga. Atakuj! Wystrzel z katapulty! Czas na przygodę! Piratix od Magic Box!
Kiedy wystawiasz luksusowe produkty na Vinted, możesz liczyć na brak opłat za sprzedaż i nie tylko. W ramach nowej opcjonalnej usługi weryfikacji nasi eksperci sprawdzą perełki znanych marek designerskich pod kątem autentyczności, pozwalając kupującym robić zakupy z drugiej ręki bez obaw. Sprzedawaj produkty premium ze spokojną głową. Wystaw coś na Vinted już dziś.
Hej dorośli! Na Dzień Dziecka zabawa rządzi!
Badania mówią, że zabawa klockami Lego rozwija nasze umiejętności. Buduje ciekawość. Pomaga znajdować nowe rozwiązania.
I dodaje pewności siebie. A to przydaje się w przyszłości. Dzięki zabawie jesteśmy szczęśliwsi.
W świecie Hot Wheels na start wszędzie mogą czyhać potwory. Trzeba uratować remizę przed głodnym T-Rexem. Celujemy w zęby. O nie, zostali pożarci! Ostatnia szansa na ocalenie miasta. Udało się! T-Rex pokonany! Zestaw Hot Wheels zakręcony tor remiza T-Rexa z jednym autkiem.
Gotowi na nadejście chaosu? Szybko! Atakuj burzowym jeźdźcem Kaja, Ultramech Zejna i arcysmok skupienia! Gotów? Ognia! Ninja nie lękają się chaosu. Nowe zestawy Lego Ninjago. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Super Things Mr. King Truck! Przejdź w tryb bojowy! Wow! Strzał z armaty! Mega katapulta! O nie! Mają enigmę! Przejdź w tryb ciężarówki! Super Things Mr. King Truck od Magic Box!
W mieście Heartlake czekają na ciebie niesamowite przygody. Nowe zestawy Lego Friends.
Czy wiesz, że podczas golenia 1/3 tego, co usuwasz, to skóra? Antyperspirant Dove Advanced Care pomaga w jej regeneracji. Twoja skóra pod pachami zasługuje na Dove. Antyperspirant Dove pomaga zregenerować Twoją skórę po każdym goleniu.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz swojemu dziecku konto w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale przeużywaliśmy tego.
To może małe zawody.
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do 2 razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Gdy dziecko kończy rok, nadal każdego dnia potrzebuje składników dopasowanych do rosnących potrzeb. Dlatego nasi eksperci stworzyli unikalne formuły Bebilon Junior z immunokompozycją dla wsparcia odporności i rozwoju po pierwszym, drugim i trzecim roku życia.
Wow, to jest o wiele więcej niż się spodziewasz. Tak wiele strojów sportowych marki Donej dla całej rodziny. Tylko do wyczerpania zapasów, a posiadacze aplikacji MyKik otrzymają w tym tygodniu nawet 15% rabatu na wszystko. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
Borotalco prezentuje nowe Borotalco Original. Nowe Borotalco Original. Chwytaj życie.
Przygotuj się na najlepsze Candy w historii. Na zaskakująco cichą pracę. Na energooszczędne rozwiązania. Na wsparcie sztucznej inteligencji, która ułatwia życie. Na świeżość i pojemność. Przygotuj się na nowe Candy. Gotowe dla Ciebie. Candy.
Teraz w Media Expert ułatwiające życie w domu i w kuchni sprzęty Candy w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Celebruj każdy dzień z The Ritual of Sakura. Inspirowane japońską tradycją hanami, delikatne połączenie kwiatu wiśni i mleka ryżowego zapewnia odnowę każdego dnia.
Bo w Media Expert taniej masz.
Tak, taniej masz.
Mega okazja w Media Expert. Na przykład obrotowa suszarko-lokówka Babyliss. 4 końcówki do stylizacji i etui w zestawie. Teraz za jedyne 299 zł. Multistyler Babyliss Airwand z systemem podwójnej jonizacji. Susz, prostuj, stylizuj. Wszystko w jednym, a nakładkę wygładzającą włosy dostaniesz w prezencie.
Bo w Media Expert taniej masz.
To była reklama na Nick Jr. Poznając świat z Dorą, dzieci zgłębiają kulturę i język, ćwiczą krytyczne myślenie, rozwiązywanie problemów i uczą się wyrażać siebie poprzez muzykę i ruch.